Witam Was znowu na budowie. <clears throat> Kolejny dzień. Krajobraz trochę się zmienił. Zasyp się, powiedzmy, że się udał. Po małej przerwie z powrotem tutaj nagrywam. Co się zmieniło? No, mamy zasyp. Trzeba to wszystko zniwelować już ręcznie. Tutaj musiałem wykop trochę przysypać. To jest od razu wykop mi zrobił pod rynny. Pod ten, pod yy, spusty i yy, rynny doprowadzające, przewody doprowadzające do zbiornika na deszczówkę, który będzie tu. Proszę, tak to wygląda mniej więcej. Słuchajcie, taka wskazówka, jak będziecie mieli koparkowego, bo ja to swojemu mówiłem, ale jakoś do niego nie docierało. Jak kopię pierwszą warstwę ziemi, tak, pierwszą łychę bierze, to niech to odrzuca dalej. A później jak już kolejne wybiera, to głębiej, to ten urobek niech bliżej wykopu wykopuje. Bo mój na odwrót robił. Tutaj humus tak, na, tak naprawdę, a głębsza ziemia tu. I skutkiem tego jest to, że tutaj jest taka gliniasta jakaś tam ziemia żółta, no a tutaj przysypuję humusem. No ale nic, nieważne. Tak to wygląda. I teraz tak. Warto sobie wziąć sznurek i wypoziomować za, poziom, za pomocą niwelatora bądź miarki od ławy fundamentowej od razu spadek, tak? I to, co poniżej sznurka, mniej więcej dziesięć centymetrów, wszystko muszę zasypać, żeby ten spadek utrzymać stamtąd tu do, do, do zbiornika. U mnie w projekcie jest dziewięćdziesiąt centymetrów. Mamy około czternaście i dziesięć, dwadzieścia cztery centymetry i to jest dziewięćdziesiąt centymetrów niby. Ale ja zrobiłem troszeczkę inaczej i u mnie jest to pół metra. I tak to jest duży dosyć spadek. I co, co mam powiedzieć jeszcze? Trochę roboty tutaj, jak widzicie, będzie, żeby to wszystko poprzesypywać. No operator niestety był nieogarnięty całkowicie. No ale cóż, zrobił swoją robotę i pojechał. Skasował i pojechał, no. Do e, doprowadzenia wody deszczowej od rynien będę używał takie coś. Rury, rury drenażowej, czy tam drenażskiej, ale bez otworów. Pomarańczowej, tak? Czemu pomarańczowa? Bo pomarańczowa jest do wykopów i ma większą odporność na ściskanie. Chociaż tak naprawdę jak macałem żółtą i tą, prawie to samo. Hmm.
No więc co, no to tutaj są na razie nudy. Na razie trzeba zsypać wszystko. Tu mnie jeszcze trochę czeka zsypywania. I tyle, i będziemy układać rurę. Z tamtej strony od razu sobie e, puszczę przy rurze drenarskiej, puszczę sobie arota do przewodu, bo w studni deszczowej na deszczówkę będzie pompa, więc tu będzie szła rura od tamtej rynny, od domu, ta, arot, który będzie szedł kabel i później w zbiorniku będzie podłączenie ym, pompy, tak? Będzie można sterować sobie ją z domu, albo, albo ja tu jakoś coś wymyślę. W każdym bądź razie taki, taki jest zamysł, żeby ta pompa była, żeby tam był prąd po prostu. Może się przyda. No, nie obyło się bez szkód, jak był koparkowy. Tu słupka nie ma, tam słupka nie ma, tam jest paleta wywalona. No ale dobra. Nie ma co. Chłop się nauczy. Kiedyś może. Nie przynudzam. A, od razu sobie tutaj odgrzebuję wyjście, bo będzie układana dopiero kanaliza. Odgrzebuję sobie wyjście kanalizy i odgrzebuję sobie, tutaj będzie wchodził prąd. W tamtym, o, widzicie po cieniu, w tym miejscu. No. Nie na niebie, tylko tu, tu, po cieniu. No, mamy wkopaną rurę wodną arota yy, prądowego, wypoziomowana za pomocą sznurków. Już jest podsypka pod drenaż. Rura wodna na poziomie sto dziesięć centymetrów. Otwory przysypa-, przysypane i zapianowane. Yy, rura wodna na sto dziesięć centymetrów. Tutaj przemarzania, ta granica przemarzania jest na osiemdziesięciu centymetrach, więc sto dziesięć spokojnie wystarczy. Zwój zostawiony, żeby potem polecieć do, do studni. Ciężko trochę w pojedynkę rozwija się tą rurę. Jest to nierówna walka, ale, ale dało radę. No i mamy tutaj rurę drenażową, którą sobie tak rozwinąłem na razie. I zaraz ją będę układał. Puścimy jakiegoś tam lapsa szybkiego. Jak to? Jak, jak będę z tym walczył. Też jest wypoziomowane. Sznurki poziomowałem za pomocą takich tych e, prętów. Jest spadek w projekcie zero przecinek osiem procent, tutaj gdzieś jest około półtora procenta do, do dwóch, tak mniej więcej. Może tak to wygląda.
Przy tej krawędzi będę szedł z rurą, bo ona jest tutaj ładnie wyprowadzona. No to działamy.
O.
Nastaw się, że jesteś budowlanym operatorem.
Dzień dobry, z tej strony budowlany operator i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z budowy. <laughs> Dzisiaj, yy, wczoraj były robione, nie wiem w sumie kiedy, ale ostatnio były robione wykopy pod rury, tak? Chyba tak. No. <laughs> Do, yy, no i no właśnie, no i, i teraz kładziemy rury i zasypujemy. Mama tam jeszcze grabi coś. No.
Mama grabi piach pod...
Piach. Pod, pod fundamenty?
pod... pod wylewkę.
A, pod wylew. Pod posadzkę. Hmm. Hmm. Ogólnie teraz jestem na, na, na blacie kuchennym. I jak tam się czujesz z grabieniem?
Łopatę potrzebuję, żebyś mi ten cały piasek stąd ładnie z... O! Cześć!
Piasek co?
Żeby ściągnąć ten piasek stąd i stąd i stąd.
No dobra. A gdzie jest łopata? A, dobra. Ale to moją łopatę. Mhm.
No a ogólnie ile jest spadu?
To jest?
Ile w końcu jest tego spadu całego?
Półtorej procenta prawie.
A nie centymetra?
Na stu metrach to jest półtorej centymetra.
Aha. Ech. To co w końcu mam wykopać ten piasek skąd?
A tutaj z tego, żeby, widzisz, żeby nie było tak przy murku.
Z tej górki, dobra. No widzę, widzę.
Ja to tak rozgrabiam, wiesz, tutaj na środek, nie? Betonem. Środek wierzchni, wiesz?
No wiem, wiem.
Coś?
Mhm.
A to na kier...
Jestem stojakiem na kamerę.
Statywem.
No, statywem.
Trzeba ją trzymać, bo się podnosi.
Co trzeba trzymać?
Nogą, bo się podnoszą.
A. No już idę. To ja cały czas niebo pokazywałem?
Nie.
Kubuś, wiesz co, tutaj jest jakaś taka dziura w tym miejscu. O tak, tu. Jakoś jest tak mniej piachu.
No.
Tu, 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 tu i tu.
No. Co w związku z tym?
Ja bym cię prosiła, żebyś ten piach tutaj trochę saperką wyjął.
Co ty masz z tą saperką jakąś?
To saperka.
Mhm.
Wyrównamy tacie w garażu i w wiatrołapie i w
A u góry w moim pokoju nie trzeba wyrównać?
Nie ma.
<laughs> Szkoda.
Tam nie trzeba będzie, tam będzie gotowy, już tam zrobiony strop.
Aha.
Nie trzeba będzie tego robić. Tam będzie już trochę wygodniej.
No takiego rozgarbiania piachu, bo tam nie będzie u góry.
No a jakby piasek miał latać?